Siedem po piętnaście.
Dobre!
Kurde, jak to nie weszło? Kurde. To bramka? Kurwa, jest bramka. No uderz to! Kurde, uderzysz tą piłkę, człowieku!
Jak idzie? Uderz to, uderz na bramkę, kurwa!
Kurde.
Jeszcze do niego! Nie dupą do niego!
Uderz. Kurde, do góry podnieś. Nie zamknięte.
Zajebista piłka.
Kurde. Jest! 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 Kto strzelił? Kto strzelił? Kto strzelił w końcu? Chudziński?
Brawo, brawo Roju!
Trzy minuty po. Trzy minuty po. Cztery, szesnasta. Naprawdę niziutki chłopak jest. Kurde. Kurde, jaką! Andrzej zabrał klucze od szatni. Kurwa, on też.
Była ta zmiana.
Była zmiana?
No tak jak tam napisano. Dwudziestka była.
Kurde. Kto strzelił? Kto strzelił? Powiedzcie mi, kto strzelił? Szóstka chyba. No, chyba szóstka. Klucze od szatni wziął.
Z kim tej miał poszedł?
Nie, że
Kowala?
Klucze od szatni wziąłeś.
Super!
Pójdzie do niej. Kurde, łap tą piłkę. Kurde, bo ktoś strzelił, bo ja, ja tak to widziałem. Tak było? Ale w końcu kartki mu nie dał, tak? Nie dał kartki, tak? Nie dał. Nie dał mu? Tamtemu dał. Jest! Kto strzelił?
Frączek.
Frączek.
Bronie. O.
Sam, sam, sam!
No.
Kurwa, obronił.
Zamiast podciąć.
Dobra.
Dawaj Sigi, dawaj!
Jest dobrze.
Nie tracimy bramek więcej, ej!
Beno, patrz jak uderzył, jak uderzył piłę. Do niej, do niej piłki, dobrze. Co było?
Sam, spokojnie Łukasz!
Kurwa mać! Przepraszam.
Kurde, gdzie on tam?
Nie, nie, nie. Tak, dobra, bo ja tu jestem na meczu, muszę muzykę.
Panie trenerze, jak pan oceni ten mecz z trudnym przeciwnikiem?
No, z naszej strony to mogę powiedzieć tylko, że mecz się odbył, bo trudno doszukiwać się jakiejś fajnej gry, składnych akcji. Zagraliśmy słabo, osłabieni byliśmy dzisiaj czteroma zawodnikami i to było widać na boisku. Na szczęście wygraliśmy i trzeba tak do tego podchodzić, bo czasami takie ciężkie mecze trzeba po prostu wygrać, nie patrzeć na styl, nie patrzeć na grę, tylko po prostu zdobyć trzy punkty.
No w drugiej połowie była inna gra w porównaniu do pierwszej i, i, i lepsza, można powiedzieć, że gra. Z czego to wynikło?
No, poszło trochę zmian, ale i chłopcy też porozmawialiśmy sobie po męsku w przerwie. Powiedziałem, że no niestety bez biegania nie da się wygrać meczu. Zaatakowaliśmy agresywniej, wyżej trochę drużyny yy, Zwolenianki, która miała problem z wyprowadzeniem i dzięki temu strzeliliśmy bramkę. Wynikiem między innymi takiego wysokiego pressingu była trzecia bramka Bartka Frączka.